Cześć, mój medianav już w samochodzie, już prawie ukończona instalacja. Brakuje tylko kamerki cofania. Dzisiaj bawiłem się z instalacją mikrofonu. Znalazłem sobie mikrofon trzyprzewodowy bodajże z Laguny dwójki poliftowej również. I zamontowałem go sobie w podsufitce, popuściłem kable tutaj do radia i poprawiłem wiązkę. Jak widzicie, mam tu już też tutaj pokrywkę, ramkę radia. Na razie jest ona tylko założona. Instalacja z tyłu już wygląda coraz, coraz lepiej. Tutaj te przewody żółty, czerwony i brązowy są właśnie od mikrofonu. I teraz już pokażę Wam, jak puściłem mikrofon i którędy. A więc tam widzicie przewody. One biegną sobie tutaj za licznikiem. Później są puszczone do słupka. Tu biegną w słupku. I mikrofon mamy tutaj. Mikrofon jest jeszcze na takim stelażu. Tutaj zrobiłem dziurę w podsufitce. Tu jest łączenie jeszcze dodatkowe. Ten mikrofon powinien wypaść tak, że dziurka mniej więcej jest w tym miejscu. I co? Jak ściągnąć słupki macie w innym filmiku, więc nie powinno być to problemu. Trzeba lekko odgiąć też podsufitkę, żeby tam się dostać. Później tutaj najlepiej puścić to właśnie za licznikiem. Licznik w PH2 trochę inaczej demontujemy niż w PH1. Tutaj widzicie, ma po bokach takie dziurki. U góry ma zaczepy. I musimy go na tyle po bokach i u góry właśnie odgiąć, żeby z tego wyszło. Ważna jest też ta półeczka pod licznikiem, bo tutaj półeczka jest osobno. I ona tutaj jest na wcisk na dwóch takich i dwóch takich elementach. Najlepiej to zrobić odkręcając również obudowę kolumny kierownicy. I jeszcze taka ciekawostka, tam z tyłu zamontowałem właśnie antenę, wcisnąłem antenę od GPS-u. Ona, myślę, tam będzie miała najlepsze miejsce dla siebie. Tam są poprowadzone kabelki, oczywiście antena jest puszczona do radia. Co jeszcze? Czekam teraz jeszcze na kamerkę cofania, ale przypuszczam, że będę się z nią bawił już jak będzie cieplej.
A sam mikrofon działa wyśmienicie. Jest to mikrofon trzyprzewodowy, ponieważ ma on właśnie na jednym przewodzie sygnał, na jednym przewodzie plus 12 i na jednym przewodzie ma masę. I taki mikrofon potrzebujemy do Medianava. Jeżeli macie jakieś pytania co do Medianava jeszcze, zadawajcie w komentarzach. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć, jak to wygląda wszystko wybebeszone. I tu jeszcze Wam pokażę swoją zabawkę. Polecam Wam takie właśnie zabawki do lutowania w samochodzie. To jest jakiś Lidlowy Parkside, ale bardzo dobrze sobie radzi z lutowaniem. Nie trzeba już skręcać przewodów, tylko można je polutować w warunkach polowych. A tutaj pole bitwy. No i co? Na dzisiaj to prawie wszystko. Zapraszam Was oczywiście do subskrybowania, do lajkowania i na kanały Laguna Fana i Miśka Staszica. Teraz to już wszystko. Dzięki, cześć.